Pod ręką globus z taką mapą świata, na jaką stać strategię, plany i marzenia. Gęsty jeszcze insygnia władzy, soborowa szata. Gęsty, trefy włos i ręki gest bez drżenia. Jeszcze w zasięgu dłoni zegar, jeszcze wcześnie. W pewności siebie ruch wskazówki nie odbiera. Wzrok lustro duszy widzi wszystko nawet we śnie, któremu spokój niesie cyfra i litera. Tyle zrobili już, jak na swe młode lata. Ulega dziejów woskich, nieomylnym śladom, to Georges Dessert, obiecujący dyplomata i jean de ville, francuski ambasador. Przez tym przepych tylko echem dostojeństwa Turecki wydan, włoska lutnia, znak obycia W milczących ustach bezwzględnego smak zwycięstwa W wielkość osiągnięta już za życia Ciężka kotara obu wspiera tym, co kryje Patrzą przed siebie śmiało, pewni swoich racji Wszak dyplomacja była na wszystkim dziś, to żyje No i kwiat XVI-wiecznej dyplomacji Nie wiedzą, co to ból, co dżuma albo kater za wielkich świat uczyni zawsze zadość. To Georges Dessert, obiecujący dyplomata i Jean Léan francuski ambasador. Nastrojonej nie nagle struna pęka I żółchną kart w otwartej jedynie księdze Za dziksem błądzi mimowolnie ręka Strzałka zagara iść zaczyna coraz prędzej Straszny kształt przed nimi zjawia się w półkroku I niszczyc pokój, czy artysta się wygłupia? Nie, to nie żart Na kształt ten trzeba spojrzeć z boku Żeby zobaczyć jasno, że to czaszka druga. Za wielka strata, jak nazywali się tuż dzisiaj tego świata. Ach, Ach, Jean de obiecujący dyplomata. Ach, Jean de francuski ambasador.